Zapasy w stylu klasycznym, inaczej grecko-rzymskim. Sport męski, trudny, ciekawy. Sport wymagający ciągłej nauki, ciągłego treningu, ciągłego doskonalenia się. Przed treningiem podanie celu zajęć, omówienie ich formy i zadań poszczególnych zawodników. Potem rozgrzewka ogólna, znana i stosowana w każdym sporcie, a po niej rozgrzewka specjalna zawierająca elementy techniki zapasów. Celem walki zapaśniczej jest położenie przeciwnika na łopatki, to jest przytrzymanie go w pozycji plecami na macie przez okres jednej sekundy. Tak właśnie trzyma się przeciwnika na łopatkach. Położenie przeciwnika na łopatki kończy walkę, jest tym samym co nokaut w boksie. Walki w stylu klasycznym prowadzi się w pozycji stojącej, w parterze i w moście. W stójce stosuje się rzuty sprowadzenia do parteru i powalenia. W parterze przewroty, rzuty z uniesienia i wyjścia z parteru. Pozycją typową dla zapasów jest most, podpór na czole i stopach przy wygięciu w tył całego tułowia. Mostem zawodnicy bronią się najczęściej przed położeniem na łopatki, wykonując wyjścia z tej zagrożonej pozycji. Most jest również pozycją ataku. Zawodnik często przenosi przeciwnika przez swój most, wykonując określone chwyty. Walkę wygrywa zawodnik, który położył przeciwnika na łopatki lub zdobył więcej punktów, a punkty przydzielane są za wykonanie chwytów. Stąd konieczność opanowania chwytów, obron i kontrchwytów. Pierwszym z nauczanych chwytów jest przewrót w bok w parterze uchwytem za dalszą rękę pod piersią. Przy tym chwycie działać trzeba całym ciałem, stosując pchnięcie przeciwnika piersiami i zakładając różne chwyty rękoma. Uczymy atakować w pozycji parterowej wysokiej, średniej i niskiej.
Kolejny chwyt to przewrót w bok w parterze, atakując przeciwnika z boku. Pierwsze chwyty w stójce to sprowadzenia do parteru uchwytem za głowę z ręką z góry oraz powalenia w bok tym uchwytem, którego uczyliśmy w parterze. Pół Nelson wewnętrzny. Zawodnicy muszą znać kilka wersji tego chwytu. Wykonuje się go pchnięciem, zabieganiem, skręcaniem na przeciwniku klęczącym lub leżącym przez nacisk na kark lub unoszenie ramienia i barku. Początkujący najczęściej niewłaściwie układają rękę na karku przeciwnika. Powinno się ją właśnie ułożyć tak, dłonią do góry. Po opanowaniu tego chwytu uczymy zawodników następującej kombinacji. Atak dalszej ręki przeciwnika do przewrotu w bok dla spowodowania obrony i, wykorzystując obronę, wykonanie ataku pół Nelsonem. Przewrót w przód w bok kluczem dźwigniowym. Tak wygląda dźwigniowe ułożenie ręki na karku przeciwnika. Chwyt ten wykonuje się w parterze wysokim lub niskim, a często pomaga przy nim uchwyt atakowanego za podbródek. Chwyt ten stosuje się często w kombinacjach. Pozorowany atak pół Nelsonem wewnętrznym, a wykonanie ataku rzeczywistego kluczem dźwigniowym. Lub atak dalszej ręki przeciwnika do przewrotu w bok dla spowodowania pozycji obronnej, co z kolei ułatwia założenie klucza dźwigniowego i wykonanie przewrotu.
Pierwszy kontrchwyt na atak przeciwnika chwytem za głowę i rękę z góry lub za tułów z góry. Chwyt ten, nazywany roladą odwrotną, jest jednakowo skuteczny w parterze i w stójce. Powszechnie i ze skutkiem stosowany jest przez dzieci i młodzież. Kompleks techniczny zbudowany na zastosowaniu dwóch kierunków ruchu. Atak w jedną stronę w celu spowodowania oporu przeciwnika i wykorzystanie tego oporu dla wykonania ataku w inną stronę. Chwyt zwany sprowadzeniem do parteru szarpnięciem za ramię. Obowiązuje tu zasada ściągnięcia przeciwnika najkrótszą drogą do parteru. Atakujący szarpie rękę przeciwnika w dół, w bok i obciążając całym swym ciałem pochylony tułów przeciwnika sprowadza go do parteru. W nauczaniu techniki zapaśniczej stosujemy metodę częstych powtórzeń. Przechodząc do coraz to nowych chwytów, co jakiś czas wracamy do chwytu już nauczanego, rozbudowując go lub tworząc takie oto kombinacje. Atak za dalszą rękę w parterze. Przeciwnik broni się, operując w kierunku odwrotnym do działania ataku. Wykorzystuje to atakujący i wykonuje przewrót w tył, kładąc przeciwnika na łopatki. Pierwszym w nauczaniu rzutem z pozycji stójki jest rzut przez plecy, nazywany często rzutem przez ramię lub bark. Najpierw zabawa. Bawiąc się, ćwiczący opanowują zasady ruchu i będą go wykonywać skutecznie i bezpiecznie w dalszej fazie nauczania. Głęboki wkręt pod przeciwnika, barkiem pod jego bark. Rzucający zmniejsza wysokość lotu przez poklęk w trakcie rzutu, potem wykonuje rzuty z góry. Asekuracja zawodnika rzucanego. Trenerzy stosują ją często dla bezpieczeństwa ćwiczących, zamortyzowania upadku i ścisłej kontroli jakości rzutu. Prawidłowe opanowanie tego rzutu wymaga skoordynowania kilku działań.
Silnego uchwytu ramienia przeciwnika, wkrętu biodrami pod jego biodra, wybicia biodrami i nadania rzucanemu właściwego lotu przez wyprost nóg i skłon w przód. Ćwiczący zna już sprowadzenie za jedną rękę do parteru. Teraz stosuje kombinację. Atakując sprowadzeniem, pociąga rękę przeciwnika i wkręca się pod nią, kończąc atak rzutem przez ramię. Na atak przewrotem przez uchwyt dalszej ręki pod piersią stosuje się kontrchwyty. Uchwytem jednoimienną ręką za rękę przeciwnika i skrętem w stronę przeciwnika. Uchwytem różnoimienną ręką za bliższą rękę atakującego i powaleniem go w tył. Inny kontrchwyt. Uchwyt oburącz za wysuniętą rękę przeciwnika i pchnięcie go barkiem do powalenia. Jest to jakby niepełny rzut przez ramię. Rzut przez biodro, jeden z najskuteczniejszych chwytów w stylu klasycznym. Występuje w nim szereg skomplikowanych ruchów. Zwrot tyłem do przeciwnika, podejście biodrami pod jego biodra, naciągnięcie przeciwnika na swoje biodra pociągnięciem za rękę, tak aby wytracił równowagę i pochylił się w kierunku rzutu. Sam rzut wykonany bardzo dynamicznym wyprostem nóg, a po rzucie przytrzymanie przeciwnika w pozycji leżenia na łopatkach lub moście. Trenerzy muszą zwracać baczną uwagę na właściwą pracę nóg przy podejściu pod przeciwnika. Naukę rozpoczynamy od rzutu za krokiem. Ważna jest w nauczaniu asekuracja, jaką stosuje trener dla kontroli prawidłowości technicznej chwytu i zapobiegania ewentualnym kontuzjom lub dla zlikwidowania obawy ćwiczących przed wysokim lotem występującym przy tym chwycie. Po nauczaniu rzutu przez biodro należy powrócić do nauki chwytów w parterze. Ćwiczący opanowali już przewrót kluczem dźwigniowym. Obecnie nauczą się kontrchwytów na ten chwyt. Wkrętem pod przeciwnika w kierunku wykonywanego ataku, ruchem jakby nurkowania pod tułów przeciwnika przy sklamrowaniu jego rąk pod swoim ramieniem lub pchnięciem przeciwnika biodrami. Jest to rodzaj rzutu przez ramię przy silnym uchwycie ręki przeciwnika na swoim karku.
Półnelson zewnętrzny to jest atak karku spod dalszego barku przeciwnika i przekręcenie go na łopatki w stronę atakującego. Chwytu tego uczymy się po opanowaniu przewrotu w bok półnelsonem wewnętrznym. Wykonuje się go przez silne szarpnięcie pod dalszą rękę przeciwnika będącego w wysokim parterze lub przez jego skręcenie za pomocą dźwigni zakładanej pod dalszą rękę i na kark. Gdy w trakcie wykonywania tego chwytu wystąpią trudności, atakujący przeskakuje już po rozpoczęciu działania na dalszą stronę przeciwnika i wówczas chwyt staje się półnelsonem wewnętrznym, który już łatwo można wykończyć. Na każdym prawie treningu doskonalimy rzuty przez plecy i uczymy nowych form tego chwytu. Nowe, trudniejsze warianty polegają na tym, że przy zachowaniu tej samej pracy nóg atakujący zamyka w uchwycie rąk ramię i głowę przeciwnika. Umożliwia to rzut nawet przy bardzo silnej obronie, ale wymaga większej umiejętności wkrętu biodrami pod atakowanego. Jeszcze trudniejszym jest rzut przez plecy uchwytem oburącz za jedną rękę od wewnątrz. Atakujący musi podejść bardzo głęboko pod biodra przeciwnika, wykonać wkręt na ugiętych nogach i przy ciągnięciu chwytu włożyć ramię pod bark atakowanego. Kolejnym chwytem jest rzut za jedną rękę z pominięciem głowy. Ważne jest tu utrzymanie ręki przeciwnika na swojej piersi, głębokie podejście klatką piersiową pod jego ramię i szybki skręt tułowia powodujący wybicie atakowanego. Chwyt stosowany często jako kontrchwyt na atak przeciwnika w pas z tyłu. Rolada, czyli przewrót przez plecy w parterze. Istotnym elementem jest tu wykonanie pełnego obrotu wokół długiej osi.